Witam Cię na moim kanale Zmiana Wzorców Myślenia. Dla tych, co mnie nie znają i są tutaj pierwszy raz, nazywam się Urszula Jaworska. Jestem trenerem samodoskonalenia i na co dzień pracuję z podświadomością, pokazując, jak podnieść standard swojego życia, zmieniając wzorce myślenia. Afirmacje zaczną się po krótkim wprowadzeniu. Twoje życie jest darem, a Ty zasługujesz na to, by każdy dzień przeżyć w szczęściu, jak i na wszystko to, co najlepsze. Afirmacje zaczną się po krótkim wprowadzeniu. Podłoże braku zmiany i kreacji, inaczej manifestacji naszych pragnień oraz osiągania tego, czego pragniemy, stoi wiele czynników. Jednym z nich jest brak przekonania, brak wiary w to, że to my mamy w sobie moc kreacji poprzez świadomą pracę z naszym podświadomym umysłem. I nie ma w tym żadnych tajemnic. Może być wynikiem lęku przed doznaniem rozczarowania, a co za tym idzie swego rodzaju bólu, że tym razem nie do końca uda nam się otrzymać to, czego chcemy. Dlatego nagrałam dla Ciebie, moja droga kobieto, zestaw afirmacji, inaczej autosugestii, które regularnie powtarzane zadziałają niezwykle wzmacniająco, podnosząc jednocześnie Twój self-image, albo inaczej rzecz ujmując self-concept. Sprawi to, że zakodujesz w sobie przekonania, że to Ty kreujesz swoje doświadczenia, rezultaty i wreszcie życie, jakiego pragniesz. I właśnie tego z przestrzeni mojego serca Ci życzę. A teraz zapraszam Cię już do kolejnej sesji autosugestii, które regularnie powtarzane niezwykle ułatwią Ci zmianę dotychczasowych, nie wspierających Cię już dłużej przekonań i wzorców myślowych. Gotowa? Zaczynamy. Przyjmij dla siebie wygodną pozycję. Usiądź lub połóż się tak, aby Twój kręgosłup był prosty. Jeśli możesz i chcesz, zamknij oczy. Podaruj sobie ten czas, czas dla siebie. Jesteś swoim największym prezentem. Dlatego pozwól sobie na to, co dla Ciebie jest najlepsze i czeka na Twoje pozwolenie, by pojawić się w Twoim życiu. Skup się na swoim oddechu. Zrób pięć głębokich wdechów i wydechów. I kiedy to robisz, możesz nawet usłyszeć dźwięk wdychanego i wydychanego powietrza. Właśnie tak. Z każdym wdechem bądź świadoma wdychanego powietrza. Z każdym wydechem bądź świadoma wydychanego powietrza. Wdech nosem. Wydech ustami.
Pozwól, aby głęboki spokój wypełnił całą Ciebie teraz. Zauważ, jak z każdym kolejnym wdechem wypełnia Cię energia odprężenia, rozluźnienia, spokoju, a jak z każdym wydechem opuszcza Twoje ciało i Twój umysł wszelki niepokój, wątpliwości, zmartwienia, blokady, ograniczenia. Możesz nawet wyobrazić sobie, jak z każdym wdechem strumień jasnej, złotej energii wpływa do Ciebie przez czubek Twojej głowy. Wdech, strumień jasnego światła wpływa do Ciebie, płynie w dół, wzdłuż całego Twojego ciała, rozświetla Cię, rozpuszcza każdą blokadę. Możesz już nawet zauważyć, że kiedy to robisz, jednocześnie z każdym wydechem opuszcza Cię energia zmartwienia, wątpliwości, strachu. Każda komórka Twojego ciała staje się wolna od tego, co już dłużej Ci nie służy. Nie jest Twoim spokojem, komfortem, bezpieczeństwem. Jeszcze raz. Wdech. Zauważ, doświadcz, poczuj, jak każda część Twojego ciała, każda molekuła rozluźnia się i rozświetla, a Ty zaczynasz coraz bardziej promieniować tym światłem na zewnątrz Ciebie. Poczuj, jak cała Twoja istota rozświetla się teraz. I w tym uczuciu relaksu przypomnij sobie teraz wszystko to, co chcesz, by się spełniło, zmaterializowało, zamanifestowało, pokazało w Twoim życiu. Wyobraź to sobie teraz, kiedy wszystkie pragnienia Twojego serca spełniły się. Twój prawdziwy sukces, Twoje osobiste zwycięstwo. Jak to jest, kiedy każde Twoje pragnienie manifestuje się tak, jak chcesz, a nawet dużo lepiej? Jakie uczucia Cię przepełniają? Jakie myśli Ci towarzyszą? Jaką moc czujesz w sobie? Co sobie myślisz?
Właśnie tak. Jesteś pełnym mocy kreatorem swojego życia i potrafisz wykreować wszystko, czego pragniesz. A to, co wydawało się trudnością, wyzwaniem, jest jedynie wynikiem podświadomych przekonań i utrwalonych do tej pory wzorców, które właśnie teraz, kiedy słuchasz mojego głosu, tak jak go słuchasz, pozwalasz zmieniać je sobie z łatwością. Jestem połączona ze swoją najwyższą wewnętrzną mądrością. Jestem jaka jestem, a w tym jaka jestem tkwi piękno i siła. Ja uznaję swoją moc. Jestem pełnym mocy światła i miłości kreatorem mojego życia, dlatego jest ono doskonałe. Ufam sobie, swoim umiejętnościom i wiem, że wszystko, czego potrzebuję, by osiągnąć swoje cele, mam w sobie. Kocham i akceptuję siebie. Jestem wystarczająca taka, jaka jestem teraz. Jedyną osobą, do której się porównuję, jestem ja z wczoraj. Doceniam osobę, jaką jestem i daję sobie zawsze to, co najlepsze. Miłość, szacunek, uznanie, życzliwość wobec mnie samej. Jestem wdzięczna za wszystkie moje przeszłe doświadczenia, które dały mi moją obecną siłę i mądrość życiową. Udzielam sobie zupełnego przebaczenia i rozgrzeszenia, ponieważ teraz moja energia wzniosła się ponad i poza wszystkie moje błędy, jakie kiedykolwiek mogłam popełnić w przeszłości. Uwalniam się od wszystkich pozbawionych mocy myśli i przekonań. Akceptuję siebie jako spełnioną, szczęśliwą, kochaną i szanowaną kobietę. Zawsze znajduję się we właściwym miejscu i o właściwej porze. Jestem zawsze piękna i promieniuję ponadczasową młodością. Stale z łatwością cieszę się harmonijnie zbudowanym ciałem, promienną cerą, idealną wagą i całkowitym zdrowiem. Wyglądam i czuję się jak milion dolarów. Jestem zawsze pewna siebie, trafnie i szybko podejmuję decyzje i bez zbędnej zwłoki przechodzę do odpowiedniego działania. Jestem niezwykła. Jestem dokładnie tą osobą, którą chcę być.
Jestem spokojna, opanowana, pogodna, bystra, pełna witalności. W stosunku do ludzi jestem zawsze serdeczna, życzliwa, przyjaźnie nastawiona, a ludzie zawsze rewanżują mi się tym samym. Jestem magnesem na ludzi, którzy mnie kochają i wspierają w tym, co robię. Stale uczę się, wzrastam i zmieniam na lepsze. Moja osobowość promieniuje pewnością siebie, zdecydowaniem i optymizmem. Jestem tą kobietą, która zawsze zostawia po sobie pozytywne, niezapomniane, dobre wrażenie. Zawsze jestem traktowana z szacunkiem, uznaniem i sympatią, gdziekolwiek się pojawię. Jestem autorytetem w swoim świecie. Ja zawsze na bieżąco wypełniam mój umysł zdrowymi, pełnymi miłości i pomyślności myślami. We wszystkim, co robię, odnoszę sukcesy, doświadczam dostatku i bogactwa. Jestem silną, dynamiczną, inteligentną kobietą i właśnie teraz doświadczam obfitości. Moje możliwości nie mają granic. Mam prawo do udziału w dostatku tego świata i właśnie teraz staje się on dla mnie rzeczywistością. Mam wystarczająco dużo czasu, energii, mądrości i pieniędzy, aby spełnić wszystkie moje pragnienia. Mam jasny, główny cel w życiu i nie zaprzestanę działań w kierunku jego osiągnięcia, aż nie stanie się on moją rzeczywistością. Każdego dnia wypełniona energią i radością realizuję swoje zadania, które prowadzą mnie do osiągnięcia moich wyznaczonych celów. Mój wewnętrzny geniusz zostaje właśnie uwolniony, a ja z radością zaczynam wypełniać swoją misję i swoje przeznaczenie. Zawsze pracuję mądrze i z lekkością, zapewniając sobie czas na odpoczynek i czas z bliskimi mi osobami. Ogromna ilość pieniędzy właśnie wkracza do mojego życia. Zasługuję na nie i wykorzystam je dla mojego dobra, moich bliskich oraz innych ludzi. Każde pieniądze, które wydaję, wracają do mnie wielokrotnie pomnożone. Moje dochody stale przekraczają moje wydatki. Zawsze mam sumę pieniędzy, którą mogę zatrzymać jedynie dla siebie. Przyciągam do siebie nieustannie okazję do zarabiania coraz większych sum pieniędzy dzięki swojemu pragnieniu odniesienia sukcesu.
Mam stale w sobie niezachwianą wiarę, ufność, odczuwam siłę i moc. Spełnianie moich marzeń jest przyjemnością dla mnie i dla każdego człowieka. Pozwalam sobie na posiadanie tego, czego pragnę. Jestem wdzięczna za wszystko to, co mam, a także to, czego dziś jeszcze nie widzę, a co właśnie do mnie zmierza. Akceptuję siebie jako szczęśliwą kobietę, której marzenia są z łatwością spełniane. Pozwalam mojemu wyższemu ja wykreować wszystko, czego pragnę. Jestem warta otrzymania wszystkiego tego, czego pragnę. To zawsze działa dla mnie. Wszystko, czego pragnę, przychodzi do mnie z łatwością. Jestem pewna, że to, czego pragnę, jest już moje. Pozwalam, aby to działało dla mnie w każdej minucie mojego życia. Jestem otwarta na prowadzenie i wskazówki, których potrzebuję usłyszeć, by otrzymać to, czego chcę. Mam piękne, bogate, pełne miłości i radości życie. Podążam ścieżką radości i szczęścia. Tak właśnie jest i tak zawsze będzie, dopóki dane mi będzie cieszyć się cudami tego świata i moim życiem tutaj. I weź głęboki, spokojny oddech. Pozwól, aby wypowiadane słowa w pełni całkowicie zintegrowały się w Tobie na głębokich poziomach Twojej świadomości. Jeśli miałaś zamknięte oczy, otwórz je i przeciągnij się. Z każdą kolejną sesją, gdy powtarzasz te afirmacje, zauważ zmiany, jakie zachodzą w Twoim umyśle, w Twoich zachowaniach, w Twoich decyzjach, w Twoim ciele. Afirmacje warto powtarzać rano, tuż po przebudzeniu i wieczorem, tuż przed snem, kiedy nasz umysł jest bardziej otwarty i gotowy na przyjęcie korzystnych sugestii, a także w ciągu dnia, wtedy, kiedy masz ochotę, chcesz i tego potrzebujesz. A ja z przestrzeni mojego serca życzę Ci wszystkiego najlepszego, piękna, wyjątkowa kobieto. Jeśli Ci się podobało, zostaw komentarz i daj łapkę w górę. A jeśli masz ochotę pracować głębiej, zapraszam na indywidualne sesje ze mną. Z miłością, Urszula.